Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź już niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, dlatego że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, na mojej ostatniej katechezie jedna z moich uczennic podniosła rękę i mówi: proszę księdza, ja mam pytanie. Popatrzyłem na nią i mówię: słuchaj, ale mamy konkretny temat lekcji, a ty mi mówisz, że masz pytanie. Ona mówi: tak, i to pytanie jest bardzo ważne. Ja mówię: słucham ciebie. Proszę księdza, dlaczego my uczymy o zmartwychwstaniu?
O największej radości w życiu każdego z nas. Dlaczego my mówimy o nadziei, a jak się przychodzi do kościoła, ludzie są smutni? Popatrzyłem na nią i powiedziałem: moja droga, problem polega na tym, że ty jesteś osobą głęboko wierzącą, a reszta pewnie ma tylko nadzieję, że kiedyś uwierzy. Popatrzcie, dzisiaj bardzo chętnie byśmy ocenili Tomasza Apostoła i byśmy powiedzieli, jak on mógł nie wierzyć? A ja bym zadał pytanie inaczej. A jak on mógł uwierzyć? Jeśli ktoś mi mówi, jest nadzieja i nie trzeba się bać, ale drzwi się zamyka na spust i mówi się, nie boję się, to jak ja mam uwierzyć, że nadzieja jest? Bardzo często niektórzy księża mówią bardzo fajne kazania pod tytułem Kiedyś byłem smutnym człowiekiem, ale spotkałem Jezusa i wszystko się zmieniło. Jestem radosny. Szczęść Boże. To nawet mnie nie przekonuje. Popatrzcie, tak naprawdę my jesteśmy świętym Tomaszem, tym, który ma problem z wiarą, ponieważ bardzo często tego miłosierdzia i zmartwychwstania nie widzimy w codzienności. Mamy pól wątpliwości, czy aby, Panie Boże, jesteś. Bo kiedy patrzymy na naszą codzienność, to doświadczamy porażek, kryzysów, doświadczamy i ciągle się mówi o wojnach, o kataklizmach i za każdym razem powstaje pytanie, jakże dramatyczne, to skoro jest tak źle, to gdzie jesteś? A ja bym to wszystko odwrócił i pokazał jedną podstawową rzecz. Popatrzcie, tam, gdzie nie ma Pana Boga, tam nie ma normalności. Tam jest płacz, tam jest przemoc, tam jest bestialstwo i mówiąc po ludzku, nie ma się z czego cieszyć. Ale tam, gdzie jest Bóg, tam zaczyna się normalność. Tam zaczyna się radość. Tam zaczyna się nadzieja. Tam zaczyna się miłość. I tam wreszcie tchnie wiarą.
Dzisiaj, w Niedzielę Miłosierdzia, Pan Bóg prosi nas tylko jedno. Zacznij się normalnie rozglądać w swoim życiu i zacznij widzieć dobro. Zacznij widzieć to, co możecie zbudować, a nie to, co możecie złamać. Bo popatrzcie, człowiek z natury jest dobry. Człowiek z natury powinien być szczęśliwy. Człowiek z natury powinien się cieszyć z tego, że zbawienie jest dla niego, a nie tylko myśleć o tym, że wszystko jest coraz trudniejsze i wszystko jest jakby pod górkę za karę. Prośmy więc Pana Boga o to, abyśmy nie koncentrowali się na tym, co trudne, ale zawsze zauważyli to, gdzie jest błogosławieństwo. Bo Pan Bóg naprawdę kocha i chce dobra każdego z nas. Amen.